Bo w Tesco tylko do środy szynka wieprzowa bez kości 9,99 za kilogram. Tak, tylko 9,99 za kilogram szynki. A świeże pieczarki tylko do środy za jedyne 2,49 za 450 gramów. Więcej ofert w Tesco dla Ciebie, dla rodziny.
Przyjdź do salonu sieci sprzedaży i zobacz najnowsze kolekcje drzwi Porta. Wejdź na stronę porta.com.pl i sprawdź najbliższe punkty sprzedaży. Porta. Od 25 lat w waszych domach, biurach i mieszkaniach. Porta Drzwi. Pozwól sobie na jakość.
Kamil wracał z pracy przez park. Myślał już o obiedzie, kiedy ktoś na rolkach przemknął mu tuż przed nosem. Rolki, prawie krzyknął Kamil, nie mam ani jednej rolki papieru. I poszedł skrótem do Biedronki. Bo w Biedronce papier toaletowy Queen, trzywarstwowy, 16 rolek za 10,99, a dorada patroszona 100 gramów za 2,99. Tylko do niedzieli. Biedronka, codziennie niskie ceny.
Zrobić zakupy, odebrać pranie, zadzwonić do mamy, umyć okna, pamiętać o wszystkim.
Zapłacić rachunki. Posprzątać garaż. Zastanawiasz się, jaki produkt na pamięć i koncentrację wybrać? Porównaj jego skład z Bilomagiem Plus. Czy zawiera aż 5 składników aktywnych jak Bilomag Plus? Czy zawiera wysoką dawkę ginkgo biloba i lecytynę jak Bilomag Plus? Czy wystarczy jedna kapsułka dziennie? Teraz suplement diety Bilomag Plus dostępny w opakowaniu ekonomicznym. 90 plus 30 kapsułek gratis. Bilomag. Pamiętasz o wszystkim.